Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, przeprowadzimy testy oraz recenzję kamery domowej YI Home. Także zapraszam Was do oglądania. No i oczywiście, moi drodzy, tutaj mamy kilka bardzo przydatnych funkcji, takich jak monitorowanie na przykład właśnie dziecka, w sensie, że kamera podobno da nam znać, jeżeli dziecko zacznie płakać, jak i tutaj wiele różnych funkcji, o których za chwilę Wam powiem, ale najpierw zaczniemy od unboxingu, czyli zobaczymy, co dostajemy oprócz samej kamery w opakowaniu. Kamera przyszła do mnie tutaj w oczywiście oryginalnym opakowaniu, troszeczkę jest taka pozaginana, pozagniatana, tutaj gdzieś jakieś uszkodzenia zewnętrzne są widoczne. Mam nadzieję, że w środku się z nią nic nie stało, no i zobaczymy, czy wszystko jest ok. No pudełko dosyć grube, była bardzo fajnie zapakowana. No i zobaczymy, co znajduje się w opakowaniu, czy wszystko jest w całości. Tutaj oczywiście dajemy na bok. Kamera w ten sposób jest zapakowana, więc raczej nic nie powinno się z nią tutaj wydarzyć. Za chwilę zajrzymy dalej. Folia na obiektywie. Wyjmiemy sobie kamerkę. Dalej mamy jakieś tutaj instrukcje obsługi, jakieś tutaj o iCloud. Możemy się zarejestrować, z tyłu QR kod. Prawdopodobnie tak, instrukcja obsługi. No i tutaj jest jakaś wlepka, thank you for choosing i. Dobra, to dajemy sobie też na bok, na razie nam niepotrzebne. To też i tutaj dalej mamy przewody oraz ładowarkę. Dobra, to opakowanie idzie na razie na bok i teraz zobaczymy, co znajduje się tutaj, w sensie jaka ładowarka, o jakim napięciu. Zobaczcie, tak ona wygląda, wygląda fajna, taka mała, zgrabna. Tutaj mamy, co tutaj mamy? Na wyjściu 5 V, 1000 mAh. Dobra, 1000? 1000 mAh. No i oczywiście przewód zasilający USB, ale czy będzie to mini USB, czy USB typu C? Zaraz się przekonamy, bo wszystko jest tutaj szczelnie zapakowane. Co my tu mamy? Zwykłe USB, nie typu C, przewód jak długi, nie wiem, zaraz Wam powiem. Zobaczymy, czy gdzieś tutaj w instrukcji będzie. Pudełko wyrzuciłem przed chwilą. Tutaj też nic nie ma, tu nic nie ma.
No i w instrukcji oczywiście nie mamy nic na temat przewodu, jest tylko napisane, że jest to przewód USB. Dobra, ja zmierzę, powiem Wam, jeżeli Was to interesuje, jaka jest jego długość, ale widzę, że ponad 2 metry może mieć. No 2 metry gdzieś pewnie będzie. Dobra, zobaczymy teraz, jak wygląda sama kamera. To dajemy na bok. Zobaczcie, w ten sposób zapakowana, więc dosyć fajnie, więc nie powinna się naprawdę tutaj uszkodzić. Dobra, to już wypadło. I uwaga, tadam, tak się prezentuje sama kamerka. I tak Wam ją pokażę z każdej strony jeszcze. Dodatkowo tutaj mamy oznaczony taką naklejeczką slot na karty microSD. Czyli tutaj się je umieszcza. Sama kamera, o, tutaj się obraca, zobaczcie, czyli tak naprawdę kamera to jest tylko to, co jest tutaj, a to jest tylko i wyłącznie jej podstawa, żadnej elektroniki w tym nie ma. No dobra, no to lecimy dalej, moi drodzy. Tutaj pierwsze co to oczywiście podłączymy, zobaczymy, jak to działa i sparujemy ze smartfonem. No to do dzieła! Na początek zacznę może od samej kamery oraz jej funkcjonalności. Warto zaznaczyć, że rozdzielczość nagrywanego obrazu to 1920 na 1080 pikseli, czyli potocznie mówiąc obraz jest nagrywany w rozdzielczości Full HD. Światło wynosi 2,0, a kąt widzenia to 112 stopni. Cyfrowy zoom zapewni nam czterokrotne powiększenie, aczkolwiek trzeba mieć na uwadze, że cyfrowe powiększenie niestety psuje jakość naszego obrazu. Do dyspozycji mamy również możliwość wykrywania ludzi. Bardzo fajna, przydatna funkcja, jeżeli nie chcemy otrzymywać zbędnych powiadomień. Na przykład jeżeli przeleciałaby koło kamery mucha, która uruchomiłaby czujnik ruchu. Kolejna przydatna funkcja to dwukierunkowa komunikacja. Dzięki wbudowanemu mikrofonowi będziemy słyszeć to, co się dzieje dookoła, a dzięki głośnikowi również my będziemy słyszalni. Podstawa urządzenia została dookoła ogumowana, dzięki czemu kamera zbyt łatwo nie przesunie się po blacie. Kamera to tak naprawdę czarne urządzenie zamieszczone na podstawie, sam stojak nie zawiera żadnej elektroniki, a oko można bardzo łatwo zdemontować. Z tyłu znajduje się plomba gwarancyjna, a zaraz obok niej przycisk reset oraz głośnik. Oczywiście na obudowie mamy kolejno port USB, kawałek dalej mikrofon oraz port na kartę SIM. Oczywiście nie mogło tutaj zabraknąć diod na podczerwień, które pozwolą nam obserwować, co dzieje się nawet w całkowicie zaciemnionych pomieszczeniach. No ale oczywiście zanim cokolwiek będzie można powiedzieć na jej temat, trzeba samemu wszystkie te dobrodziejstwa przetestować. No i na początek musimy zacząć od zainstalowania aplikacji. I od razu mówię, że nie warto instalować tych z kodów QR dołączonych w opakowaniu, tylko w sklepie Play wpisać nazwę YI Home. Wyświetli nam się aplikacja, która będzie w języku polskim i z naszego regionu.
Po zainstalowaniu należy utworzyć konto bądź zalogować się istniejącym, jeżeli takowe posiadamy. Kolejnym krokiem będzie dodanie kamery do naszej świeżo zainstalowanej aplikacji. W tym celu możemy na przykład zeskanować kod QR znajdujący się z tyłu kamery. Następnie należy poczekać, aż urządzenie zostanie wykryte przez aplikację. Teraz wpisujemy poświadczenia do naszej sieci Wi-Fi oraz skanujemy kamerą kod QR, który pojawi się na wyświetlaczu naszego smartfona. Wybieramy rodzaj pomieszczenia, no i to tyle. Kamera została podłączona i sparowana. Teraz omówię pokrótce funkcję kamery oraz możliwości naszej aplikacji. Pierwsza z nich to zwykłe włączanie i wyłączanie kamery. W każdej chwili możemy ją wyłączyć z poziomu naszej aplikacji. Kolejna opcja to nazwa kamery i może być ona naprawdę dowolna i dosłownie można tutaj wpisać cokolwiek. Dalej mamy ustawienia urządzenia, a w podmenu możemy m.in. wyłączyć lampkę statusu, aby nie przeszkadzała na przykład dziecku podczas snu, obrócić obraz o 180 stopni, wyłączyć mikrofon, ale uwaga, jeżeli to zrobimy, kamera nie wychwyci płaczu dziecka i tym samym nie dostaniemy powiadomienia. Dalej możemy również wyłączyć podczerwień, co będzie skutkowało zupełną ciemnością podczas nagrań nocnych. Mamy możliwość wybrania również strefy czasowej, no i przedostatnia z funkcji to Call Mode. Mamy tutaj do wyboru dwie opcje. Pierwsza to taka, że mówi tylko jedna osoba naraz, natomiast druga można mówić w tym samym momencie każda osoba znajdująca się po różnej stronie kamery. No i wreszcie informacje o wersji oprogramowania oraz możliwość jego zaktualizowania. Dalej mamy planowanie i tutaj możemy ustawić, kiedy kamera ma zostać automatycznie wyłączona lub włączona. Share, czyli opcja udostępnienia kamery na przykład komuś z rodziny. Zakładka Settings, a w niej detekcja ruchu, ustawienia regionu, wykrywanie człowieka, poziom czułości ruchu, ostrzeżenia dźwiękowe, jeżeli kamera wykryje nietypowe dźwięki, takie właśnie jak płacz dziecka, czy na przykład głośne szczekanie psa. Poniżej możemy dostosować czułość na przykład alarmów, czyli w zakresie od 50 do 90 dB. No i dwie ostatnie opcje, częstotliwość alarmowania oraz harmonogram, według którego kamera będzie nagrywać. Dalej pozostaje możliwość włączenia ochrony pinem, co oczywiście zalecam każdemu użytkownikowi po to, aby chronić swoją kamerę i nikt niepowołany nie miał do niej dostępu. Informacja na temat sieci Wi-Fi oraz jakości połączenia. Zakładka łączność testuje jakość samego połączenia, no i ostatnia opcja to urywek wideo lub zdjęcie, które będzie wysyłane do nas wraz z alertem. No i tak pokrótce, moi drodzy, wyglądają same ustawienia kamery. Teraz natomiast musimy przejść z części teoretycznej do części praktycznej, czyli zobaczymy, czy wszystkie te funkcjonalności, jak wykrywanie płaczu dziecka, detekcja ruchu i tym podobne, działają tak, jak zapewnia nas producent. No to na początek zobaczymy nagranie w jakości Full HD w dzień. W tym momencie zasłaniam rolety i w pokoju jest zupełna ciemność. Jak widać, po chwili kamera przechodzi na tryb nocny, a jakość obrazu ocencie sami.
Teraz czas na sprawdzenie powiadomień i jak możemy zauważyć, kamera po wykryciu dźwięku przekraczającego ustawiony próg wysyła powiadomienie, a obraz zostaje zarejestrowany na karcie pamięci. Tak samo dzieje się w przypadku wykrycia człowieka. Tutaj przykłady jednego z alertów, no i sami zobaczcie, jak to wygląda. No i nadszedł czas na krótkie podsumowanie prezentowanej dzisiaj kamery Xiaomi. Generalnie, moi drodzy, tak, jakość, jeżeli chodzi o jakość i rozdzielczość, mamy tutaj 1080p, czyli Full HD. No moim zdaniem jest ok, natomiast nie ma rewelacji. Ze spokojem możecie zobaczyć, co się w domu dzieje, czy na przykład w dzień, czy chociażby w trybie nocnym. Troszeczkę długo się przełącza na ten tryb nocny, ale i tak nie jest źle. Zobaczycie, kto tam się rusza, co się rusza. Natomiast jeżeli chodzi o takie funkcje właśnie jak tą sztuczną inteligencję, wykrywanie płaczu dziecka, wykrywanie ludzi czy zwierząt, no jak na razie działa. Działa to bez zarzutu. Mamy takie opcje jak właśnie na przykład wykrywanie płaczu dziecka, czyli po prostu jeżeli ustawimy sobie poziom głośności w pomieszczeniu, czyli jeżeli na przykład ustawimy sobie na poziom 50 dB, ten hałas będzie wyższy, automatycznie dostaniemy alert na smartfona. Druga kwestia to jeżeli chodzi o wykrywanie zwierząt czy ludzi, działa to też naprawdę bardzo fajnie. Tak samo jak czujnik ruchu, jeżeli ustawimy właśnie na wykrywanie ludzi czy zwierząt, możemy tam, ja tam testowałem poduszką, wrzucałem przez obiektyw, nie dostałem żadnego powiadomienia, czyli po prostu działa to tak, jak powinno. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj kwestię opłacalności, sama kamera kosztuje w granicach 60 paru złotych, więc wydaje mi się, że za tą kwotę takiego domowego monitoringu, domowego, bo nie możemy niestety stosować na zewnątrz, kamera jest urządzeniem wewnętrznym. Do domowego monitoringu wydaje mi się, że w zupełności wystarczy, tym bardziej jeżeli na przykład poszukujecie kamery jako elektronicznej niani, żeby patrzeć na przykład na dziecko, żeby dostawać te powiadomienia, jeżeli tam dziecko się ruszy, obudzi czy zacznie płakać. Wydaje mi się, że tak fajna opcja, dlatego że taka elektroniczna niania też swoje kosztuje. Ja kiedyś testowałem na kanale Baby Sensa. Wydaje mi się, że jest to fajniejsze rozwiązanie, tym bardziej, że nie musimy tego monitora mieć przy sobie, a wystarczy nam nasz smartfon. Na tym smartfonie będziemy mogli obserwować wszystkie akcje, które się w pokoju zadzieją. Także jeżeli chodzi o tą kamerkę, moi drodzy, moja opinia jest, wydaje mi się, w miarę pozytywna. Dajcie znać, co sądzicie na temat tego urządzenia. Jeżeli używacie, macie bądź macie jakieś inne alternatywy, też dajcie znać w komentarzu. Chętnie przetestuję jeszcze coś innego. A dzisiaj to by było wszystko, moi drodzy. Pamiętajcie również zasubskrybować kanał ci, którzy tego jeszcze nie robią. Zostawcie łapkę w górę, jak Wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.